Siemaneczko ludziska, w tym odcineczku, w dzisiejszym odcineczku e, powiem wam, jak pobrać e, Farminga Simulatora dwadzieścia dwa na zidentyfikowanej karcie graficznej od Intela. Więc tak, wchodzimy sobie w pliki, wchodzimy sobie w, w ten kom-, może od razu wejść w dokumenty, albo dobra, powiem wam od razu w ten komputer. E, dokumenty. E, wchodzimy sobie w My Games, wchodzimy sobie Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa i wchodzimy sobie w plik. Tutaj macie gamę. Szukamy sobie czegoś takiego jak Renders D trzy D, to macie coś takiego, macie jeden dwanaście render dwanaście i to dwanaście usuwacie, tak jak tak jak wy tu macie dwanaście, usuwacie, wpisujecie jedenaście, plik zapisujecie, notatnik zamykacie i przynajmniej u mnie to działa. Trochę żebym się uczytał o tym, jeżeli chodzi o to, e, uszukał i wychodzi na to, że no i teraz mi już ta gry nie urywa. No więc jeżeli wam się ten materiał podobał, no to oczywiście wiecie, co macie zrobić. E, ja wam tak od razu mówię, bo no, bo dwudziestka dwójka to jest ma-, po-, kompletna masakra, bardzo wymagająca gra. No i co? E, podajcie tam do opisu, tam macie link, e, do zbiórki na nową kartę graficzną. I co? Trzymajcie.